Istota życia, trauma, geneza. Witam w kolejnym nagraniu, tym razem już w nowym roku, jak pięknym i słonecznym oraz urokliwym, gdy tak wszystko budzi się wokoło do życia i rozkwita, tak samo jak i my, istoty, rozkwitamy. W dzisiejszym nagraniu chciałbym omówić obszernie krok po kroku dziedziczenie traum, ale tak od początku, od podstaw, aż do pełnego, mam nadzieję, Twojego zrozumienia. Skąd się biorą traumy? Jak je dziedziczymy i dlaczego oraz jak je zrozumieć, zaakceptować i przezwyciężyć? Niby wydaje się takie proste do zrozumienia, ale prawda bywa często inna. Dla niektórych istot nieświadomych jest to najczęściej nie do pokonania za swojego istnienia, a powinno to być najważniejszym i najcenniejszym zadaniem, jakie otrzymujemy od wszechświatów. Niezrozumienie genezy traum prowadzi do pogłębienia jej na kolejne swoje pokolenia i poddając się swoim traumom zbyt wcześnie i nie pokonując ich lub nie naprawiając, dziedziczą je po nas nasze dzieci i kolejni potomkowie. Chciałbym Was bardzo poprosić o, o pełne skupienie w tym nagraniu i odsłuchanie tego nagrania tyle razy, aż e, zrozumiecie moje przesłanie i przekaz, który może nie będzie zbyt łatwy w zrozumieniu, ale naprawdę będę się starał przekazać to najprościej, jak potrafię.
Świadome osoby z czasem, rozumiejąc traumy, które spotykamy, niestety zbyt szybko się poddają i idą na łatwiznę, bardzo często sięgając po pomoc i wsparcie wysokowibracyjne istoty o różne wglądy i pomoc w ich rozwiązaniu, rozwiązaniu, a nie rozumiejąc, że to jest ich samym doświadczeniem, które muszą i mają pokonać. Oczywiście można sobie pomóc w taki sposób, ale musisz zwrócić uwagę, że twoje kolejne pokolenie będzie miało ciężej, gdy ty pójdziesz na łatwiznę i spryt, który będzie miał tylko siłę sprawczą w twoim istnieniu, a twoje kolejne pokolenie i tak będzie musiało się z tym mierzyć, bo tylko ty możesz to przerwać i zakończyć, aby nie miało siły sprawczej. Pamiętaj, że im bardziej idziesz na łatwiznę i omijasz swoje doświadczenie i podjęte kroki, tym bardziej szkodzisz swojemu pokoleniu. Dlatego zawsze spróbuj stawić czoła temu wszystkiemu, co cię spotyka, nie bez powodu. To wszystko i, i wszystkie traumy, które napotykamy, są, pamiętaj, tylko po to, aby wyzwolić w tobie wzniesienie. Tylko musisz zrozumieć, a właściwie odczuć to wszystko, co cię spotyka i będzie spotykało. To bardzo ważne, a moim zdaniem najważniejsze w naszej egzystencji. Zrozumieć to. Trauma. Co to jest? I czy jest taka ważna w naszym istnieniu? Uczą nas i podają do ludzkiej informacji, że trauma to przede wszystkim uraz psychiczny lub niekiedy nazywają to trwały uraz psychiczny, ale nie są w stanie podać nam, że to jest bagaż, który świadomie lub nieświadomie spoczywa na naszych barkach od początku naszego istnienia. Gdy jesteśmy jeszcze młodzi, nie rozumiemy spotykanej nas traumy, ale gdy dorastamy, spotykają nas bardzo często różne traumy na naszej drodze istnienia i niestety dość często bagatelizujemy je, wmawiając sobie, że a, taki los nas spotyka, że to rzekomo nie trauma, tylko pech, który dopada każdą osobę na świecie. Bynajmniej takie informacje otrzymujemy od nieświadomych osób lub również nieświadomych bliskich, którzy zapewniają nas, że to normalne, każdy ma podobnie takie życie. Dlaczego nie mówią, że takie istnienie, jakie kreujesz, to doświadczasz? Zacznijmy od początku. Odbierz moją energię w tych słowach jako pomoc i wsparcie, jako drogowskaz dla twojego istnienia, a nie bierz tego jako obniżenie twojej wibracji. W pierwszych minutach tego nagrania możesz uznać, że tego nie da się przezwyciężyć i doświadczyć. Czasami nie da się pokonać ten ciężar, ale na koniec mojego nagrania zrozumiesz, że wszystko jesteśmy w stanie przezwyciężyć, by wznosić się tak, jak powinniśmy. Przedstawiany opis traumy, przede wszystkim w mass mediach, jest błędną informacją, aby nas zwodzić, abyśmy nie zrozumieli nigdy genezy i od czego tak naprawdę to się zaczyna i dlaczego nas spotyka trauma lub życiowe traumy. Dlaczego stoją na naszej drodze doświadczenia i istnienia i bardzo często w dość dziwnych okolicznościach, niepodobnych do naszego ukierunkowania i istnienia. Bardzo często nieświadomie przyjmujemy różne, że tak powiem, lekcje i nie wyciągamy z nich należyte doświadczenie, gdyż nie rozumiemy dlaczego, albo po co, albo na przykład dlaczego ja, lub dlaczego mnie to spotyka. Co ja takiego zrobiłam, że mnie to spotyka? I tak dalej, i tak dalej. Wyzwalamy w sobie poczucie winy. Błędnie.
Chciałbym powiedzieć teraz o tych gorszych doświadczeniach traumicznych, bo te piękne to bardzo dość szybko zapominamy i nie dostrzegamy je należycie, sądząc, że to, co miłe i przyjemne, to mnie się należy, bo mam szczęście, jestem szczęściarą, szczęściarą. Nie zdając sobie sprawy, że to wszystko, co nas spotyka, jest traumiczne od naszych pokoleń do naszego całego rodu. Jeśli nasze wcześniejsze rodo i wcześniejsze pokolenia doświadczały ciężkich czasów, to wiedz, że dzięki temu najprawdopodobniej utorowały tobie prawdopodobnie wspaniałe i sielskie istnienie, jakie doświadczasz. Ale jeśli jest odwrotnie, to wiedz, że po prostu nie mieli możliwe tyle odwagi lub siły, by dla ciebie te lekcje przezwyciężyć, pokonać czasami dość przykre momenty czy chwile w naszym istnieniu. Nie miej o to nigdy pretensji do całego swojego rodu, gdyż najprawdopodobniej nie dali rady. Może byli w tamtym etapie za słabi lub słabsi od ciebie, aby to wszystko pokonać dla lepszego i łatwego twojego istnienia. Wiedz również, że to ty jesteś obecnie mocniejszą i twardszą istotą swojego rodu, która powinna to wszystko pokonać i należycie doświadczyć. Pamiętajcie, że to, co doświadczacie, jest pozostałością waszych pokoleń. Jedni pozamykają wszystko, jak się należy, doświadczą, aby wam istniało się łatwiej i przyjemniej, a inne pokolenia zostawią jakiś lub jakieś ciężary na waszych barkach i nie miejcie do swoich pokoleń nigdy jakiegokolwiek żalu czy obwiniania, jeśli przypadkiem doświadczacie przykrych lekcji lub ciężkich chwil, bo pamiętajcie, że to nie jest wasza wina, ale również zapamiętajcie sobie, że otrzymujecie zawsze tylko tyle, ile jesteście w stanie udźwignąć, aby pokonać i doświadczyć, by się wznieść.
Jeśli błędnie uważacie, że to, co doświadczacie i wydaje wam się, że jest to nie na wasze siły, często macie chwilę zwątpienia i poddania, sądząc, dlaczego was to spotyka. Proszę, zwróćcie uwagę na to, jacy wy jesteście wspaniali i mocni, że takie czasami ciężkie doświadczenia musicie doświadczać. Zawsze podnieście w tych momentach i trudnych chwilach głowę do góry i spróbujcie zmierzyć się z tym, co przed wami czeka lub to, co macie doświadczyć. Pamiętajcie, że czasami za tym najgorszym, najtrudniejszym, przykrym doświadczeniem czeka coś pięknego dla was. Tylko trzeba mieć odwagę to doświadczyć. Nie poddawajcie się nigdy wtedy, tylko będziecie dumni z siebie, że to wy macie tyle na barkach, że to wy musicie tyle naprawić i sprostać oraz pokonać właśnie za waszego istnienia, za waszej egzystencji. I musicie pamiętać, że całe wasze wcześniejsze rodo tego nie przezwyciężyło. Może dlatego to wy się musicie z tym teraz właśnie zmierzyć. Nie obwiniajcie nigdy własne rodo o takie czy różne podobne sytuacje. Spróbujcie sprostać, okazać wdzięczność za to wszystko, co was spotyka i udowodnijcie przede wszystkim sobie oraz innym czekającym i trzymającym za was tam u góry, że tak powiem, kciuki, aby wam się udało to, co im przed wami się nie udało przezwyciężyć, doświadczyć. To bardzo ważne. Zacznijmy od początku. Gdy przychodzicie na świat jako istoty, musicie pamiętać, że otrzymujecie w prezencie bagaż w postaci pięćdziesiąt procent doświadczenia taty i pięćdziesiąt procent doświadczenia mamy. W momencie, gdy was własną miłością stworzą i do istnienia na własne podobieństwo urodzą.
Tak, łatwo zrozumieć, że twoja trauma jest zawsze w postaci pięćdziesiąt procent swojego, twojego taty, a drugie pięćdziesiąt procent mamy. Ale niepoprawne zrozumienie tego najczęściej pojawia się, gdy błędnie uważasz, że to wszystko, co ciebie dotyczy, a tak nie jest, gdyż musisz zrozumieć, że twoi stwórcy, jak mama i tata, mają lub mieli również swoich stwórców, czyli własnych rodziców, których również, którzy również mieli swoich stwórców. I pamiętaj, że z tych pięćdziesięciu procent, które dziedziczysz traumicznie od swojej mamy, to twoja mama dziedziczy również pięćdziesiąt procent od swojej mamy i swojego taty, czyli twojej babci pięćdziesiąt procent i twojego dziadka. A i oni odziedziczyli również po pięćdziesiąt procent ze swoich stwórców. I tak aż do całego twojego rodu, od początku jego istnienia. To, co przedstawiłem przed chwilą, to uważam najcenniejsza informacja, a zara-, a zarazem najtrudniejsza, jak i najłatwiejsza również, co mamy dokonać i doświadczyć tutaj na ziemi. Musisz zrozumieć, że co cię spotyka lub spotka, to tylko niedokończone doświadczenia twoich rodziców lub dokończone, dzięki czemu najprawdopodobniej, najprawdopodobniej spotka cię wiele dobrego, pod warunkiem, że oni się nie poddali i wykonali to doświadczenie traumatyczne tak, jak się należy. Zawsze zgodnie z własnym sumieniem, równowagą oraz energią źródła. Jeśli uda ci się za istnienia dowiedzieć się wszystkiego o istnieniu twoich rodziców, ich różnych dróg, jakie przechodzili lub pokonali, a jakie czasem nie pokonali lub polegli, postaraj się dowiedzieć wszystkiego. Poproś ich o szczerość, Zapytaj, a dzięki czemu i dzięki temu będziesz mieć zarys tego, z czym możesz się mierzyć w swojej egzystencji i co będziesz musiała doświadczyć. Pamiętaj, że informacja jest kluczem, więc warto dowiedzieć się jak najwięcej o swoich rodzicach, o ich istnieniu, bo możesz mi wierzyć lub nie, ale to wszystko prędzej czy później będziesz doświadczać i ty traumatycznie. Na pozór wygląda to jak proste zadanie, prawda? Ale to nie jest wszystko, co powinno się zrobić, gdyż musisz również czym prędzej to samo zrobić dziadkiem i babcią, jeśli jeszcze istnieją. Pamiętaj również, że twoi stwórcy, czyli rodzice, właśnie po nich odziedziczyli również po pięćdziesiąt procent traum, doświadczeń. Więc warto, jeśli jeszcze istnieją, porozmawiać o ich życiu, o ich drogach, tych dobrych i tych niedobrych. Ale pamiętaj też, że twoi dziadkowie i babcie również odziedziczyli pięćdziesiąt procent po swoich stwórcach. I tak dalej, i tak dalej. Aż do całego twojego rodu od początku istnienia. Możliwe, że teraz troszkę jesteś zdziwiona, jak to poprawnie zrobić. Po prostu musisz udać się, jeśli jesteś jeszcze młodą istotą, do całego istniejącego swojego rodu i wypytaj o wszystko, co ich za życia spotkało, co doświadczyli miłego, a czego złego, z czym sobie poradzili, a z czym nie. Gdyż tylko w taki sposób możesz ułatwić sobie zrozumienie własnego istnienia i różnych napotkanych sytuacji, które już cię spotkały lub czekają na ciebie w przyszłości. Jeśli nie masz takiej możliwości, aby porozmawiać z własnym rodo, to zapamiętaj, że wszystko, co cię spotyka za istnienia, to jest maksimum tego, co możesz udźwignąć i doświadczyć, aby to pokonać, ale wiedz, że źródło wie, że jesteś w stanie to pokonać i doświadczyć zgodnie z energią źródła.
Jeśli to są lub mogą być trudne i bolesne doświadczenia, to w tych ciężkich chwilach zawsze postaraj się wyciszyć i powtarzaj sobie, że jesteś wyjątkową istotą i nie spotyka cię to za karę, tylko po prostu nikt z twojego rodu nie przezwyciężył przed tobą takiego doświadczenia lub ciężaru, jakie ty doświadczasz. I przyjmij to z lekką pokorą i spróbuj przezwyciężyć właśnie ty, właśnie ty za czasów swojego teraźniejszego istnienia. Jeśli nie uda ci się lub nie będziesz chcieć tego doświadczenia doświadczyć, musisz wiedzieć, że jeśli masz potomstwo, to wszystko, co ciebie spotykało i nie udało ci się poprawnie doświadczyć lub naprawić popełnione świadomie lub nieświadomie błędy, aby zamienić je ostatecznie na energię źródła, to musisz wiedzieć, że to wszystko to będzie musiało pojawić się w podobnych postaciach lub sytuacjach ponownie na drodze twojego potomstwa. I pamiętaj, że jemu torujesz taką drogę istnienia, jaką zdołasz pokonać. Im trudniejsza twoja droga doświadczenia, tym łatwiejsza jego. Jeśli chcesz, aby mało doświadczało bólu i cierpienia, to dopóki istniejesz, spróbuj z całych sił przezwyciężyć wszystko, co cię spotyka na swojej drodze istnienia. Sądzę, że nie chcesz przejść to, tą swoją egzystencję jak najłatwiej się da, nie doświadczając tego, co cię spotyka, lub omijając napotkane przeszkody, uważając, że tak będzie najłatwiej dla ciebie. Po co się pocić i przemęczać lub walczyć o lepsze jutro? Podam ci przykład dla zrozumienia. Co prawda dość ciężki przykład, ale bardzo istotny i z przykrością muszę powiedzieć, że w każdej grupie przyjaciół podobne sytuacje niestety mają miejsce. Przyjmijmy, że nie jesteś szczęśliwa w związku z mężem i twój mąż cię wielokrotnie zdradza, poniża czy bija, bije.
Jeśli tego nie przerwiesz i nie postawisz sprzeciwu, nie zakończysz tego złego postępowania i będziesz w tym tkwiła do końca twojego istnienia, to wiedz jedno, że jeśli masz potomka i jest to twój syn, czyli geny taty, właśnie tego taty, co tak robił, to musisz wiedzieć, że twój syn traumatycznie, jeśli tego nie przerwiesz, odziedziczy w przyszłości i najprawdopodobniej spotka go to, co ciebie spotykało ze strony męża, tylko jego spotka to ze strony partnerki lub rodziny partnerki. Może być właśnie również poniżany, zdradzany i tak dalej. Ale również dopóki on się temu nie postawi i nie wyrazi sprzeciwu, to do tego czasu będzie tak cierpiał, jak ty cierpiałaś. Tylko wiedz jedno, że to ty możesz przerwać tą traumę, nim on dorośnie i będzie musiał się sam z tym zmierzyć, ale odwrotnie. Trauma przechodzi odwrotnie. Jeśli istota męska krzywdziła, to jego potomstwo męskie będzie krzywdzone. Natomiast jeśli istota żeńska na przykład zdradzała, to jej potomek córka będzie zdradzana przez swojego partnera w podobny sposób, jak to robiła istota żeńska. To samo dotyczy się wszystkich aspektów egzystencji. Dlatego zwróć uwagę, jak postępujesz i nie ciesz się chwilą czy swoją strefą komfortu, tylko spójrz w swoje rodo i swoją potomkową przyszłość. Zapamiętaj, że co zasiejesz, to zbierzesz. Zawsze o tym pamiętaj. Pamiętaj również, że jeśli twoja strefa komfortu jest obecnie wspaniała, cudowna, masz wszystko, co chcesz i wszystko przychodzi ci w łatwy sposób, to wiedz, że twoje rodo musiało bardzo ciężko walczyć i doświadczać, jak i również może i cierpieć, abyś to właśnie ty miała taką spokojną harmonię istnienia. Doceniaj wszystko, co cię spotyka i pomyśl o swoich potomkach, ile i co im zostawisz w bagażu. Czy dużo dobra, czy dużo zła. Bo pamiętaj, że z tym będą się mierzyć całe twoje przyszłe pokolenia.
Więc trzymaj zawsze wszystko w należytej równowadze, bo to najważniejsze. Pamiętaj, że po deszczu zawsze wychodzi słońce, nieprawdaż? Czyli jak ty przechodzisz istnienie w deszczu, to twoje potomstwo będzie istnieć w słońcu. Koniec chciałbym podzielić się małą refleksją, że słabe istoty tworzą ciężkie czasy. Ciężkie czasy tworzy twarde istoty. Twarde istoty tworzą dobre czasy. Natomiast dobre czasy tworzą słabe istoty. Pozdrawiam.